Elo, elo, mordeczki! Z tej strony Jola Padel dzisiaj jest!
Iker!
I dzisiaj zagramy sobie yy, no zwykłą rundkę Battle Royale, ale będziemy robić skybase. Co może być naprawdę ciekawe.
Tak.
Iker, a ty masz jakiś tam zgłośnik czy coś, bo słabo cię słyszę.
Może dlatego, że cicho mówię albo mam daleko mikrofon. Teraz jest dobrze?
O, jest już okej.
Bo słabo mówię, widzowie, cicho, bo jestem chory.
No niestety, strzelajcie subskrypcję, bo wtedy Iker może szybciej wyzdrowieje.
Jeden sub to jest jeden procent yy, wychorowania mnie.
Tak. Im więcej subów, tym y, Iker będzie lepiej się czuł. Ale tak samo, że na dwadzieścia subów będziemy na nasz kanał wrzucać piosenkę, prawda?
Mhm.
My się oczywiście wybieramy na tartak, bo na tartaku jest dużo maców, które musimy uzbierać na skybase.
Mhm.
I też w ogóle widzowie zadawajcie pytania w komentarzach, my sobie odpowiemy na nie w poprzednich odcinkach, dlatego że na przykład teraz nie mam żadnych pytań i będziemy po prostu kopać macy i nic się nie będzie działo, a tak to możemy kopać macy i przy okazji odpowiadać na wasze super pytania. Oczywiście pytania odnośnie wszystkiego już to mówiłam. Póki jeszcze tak nie wylądowaliśmy, to przypomnę wam o subskrybowaniu kanału, bo kto tego nie robi, ten popełnia wielki, nawet ogromny błąd, prawda, Iker?
Nie wiem, prawda, nie wiem, czy ty mu- czemu ty mówisz tak, że odpowiemy na nie w poprzednim od- poprzednich odcinkach. Po- Powinno być, że odpowiemy na nie w następnych odcinkach.
Yy, rzeczywiście, to sorry was widzowie za takie mówienie. Jakby ktoś was się dziwił, dlaczego nie gram dziesiątką. Dziesiątka to przecież jest bardzo fajny skin. Znaczy, nie wiem, czy ktoś tak napisze, ale dziewiątka e, po prostu, znaczy dziesiątka, dużo nią gram. Zmieniłam nasione, bo pomyślałam, że też to jest bardzo ładny skinek i według mnie będzie odpowiedzialna w evencie z Galaktusem. <gasps> Zobacz, jaka super strefa!
Dobra jest, no.
Oczywiście my się pozbieramy, postaramy pozbierać fulla maców, ale raczej nie uda nam się fulla fulla.
No drewna nam się na pewno uda.
Komu?
Drewna.
A drewna to tak jak najbardziej. Polecieliśmy tutaj, no bo jak wspominałam gdzieś tak na początku, gdy lecieliśmy, że tutaj jest bardzo dużo maców.
Tak. Już mam zieloną, zielonego pampa i zielony pistol.
Przydałyby się jakieś poduszki z powietrzem, widzowie, bo dzięki nim będziemy mogli się tak odbić, że...
Bo um, w poprzedniej y, rundce
Ej, kroki są Wolverine! Ale nie mam Wolverina, ale są kroki Wolverina. Miałam kroki Wolverina.
to załatwmy go.
Ale widzowie, my nie będziemy podjeżdżać Wolverina, bo zawsze gdy go podjeżdżamy, kończy się to niestety w jeden sposób.
Ale ja już mam na niego sposób.
Helka, strzelanie z góry, Skybase, strzelanie z góry, ale Skybase gdzie daleko.
No przede wszystkim strzelanie z góry.
No, właśnie to o czymś takim mówiłam. O, mam najdziki, mogą się przydać, gdy będzie mała strefa.
Ja też mam trzy.
Subcio. A ma, masz jakąś broń inną? A już nieważne, to mam auga.
Mam tylko pampa i to. A może jakąś krótką serię?
Mm, czyli? A mam e, auga.
E, to daj.
Ale ja chcę mieć auga, bo mam jedynie szary pistolet i tego auga.
E, spoko, spoko. To w tej, w takim tym jest, tutaj jest zielony pistol.
Super, to wezmę. Hmm, przynajmniej trochę lepszy. I jakby ktoś właśnie, widzowie... <gasps> Chcesz tego Famasa?
A co masz?
Eee, emeczkę e, niebieską. A jakby ktoś z was, widzowie, się zastanawiał, dlaczego nie ma Tiga, dlatego że koszmarna jakość dźwięku była.
W sumie za każdym razem jest, gdy nagrywamy z Tigiem.
Tak, dlatego Tig chciał z nami nagrywać, nie tak, że on nie chce jakby z nami kanału prowadzić czy coś, tylko niestety
I my też z nim chcemy, no ale...
tak niestety wychodzi. Dobra, prędko dozbieramy e, marszyków i będziemy musieli zaraz zacząć się budować, prawda?
Ja już w sumie mogę, bo...
Dobra, to ty już możesz się zaczynać budować, a ja do ciebie dobiegnę, będę zbierała jeszcze matrzyki. Co o tym sądzisz?
Mhm, bo właśnie zaczęła burza iść.
No.
Więc...
Em, masz dużo cegły i metalu?
Ma mało tych surowców. Ma tylko maks drewna i sto... Mam jakiegoś... To ja poczekaj, bo ja muszę zaczekać, bo ja nie mogę się tak budować.
Dlaczego?
Bo nie będą mnie kolapsowali, trzeba poczekać, aż będzie burza przechodziła przez tartak.
Dobra, to teraz nie wiem, możemy w międzyczasie jeszcze dozbierać matsów.
Ale ja już jestem u góry i nie chce mi się wchodzić.
A, okej. Ja tak jeszcze póki jestem na dole, to dozbieram te matsy, bo... Chyba to będzie dobre wyjście, żeby jeszcze tak, gdy jestem na dole, dozbierać matsy.
Mhm.
Bo wiesz, później już chyba nie będzie się dało zrobić przystanka na te maksiki.
No jeśli mam budować skybase, to tak.
O, medkit! Mam medkita, subcio.
A ja nie mam żadnego leczenia, miałem tylko dużą potę, więc wypiłem.
Mhm. Dobra, niszczę jeszcze parę tych cegłówek, to zbieram i uciekam z, z tobą. Okej?
Mhm.
Bo to jest konieczne, żeby mieć tych maców jak najwięcej. A karnister z benzyną też wezmę.
Teraz powinien być górny limit.
O, tutaj mam jeszcze taki głaz. Okej, niszczę ten, tą skałę i uciekam e, z tobą na strefę. Dobra, widzowie, ja już biegnę e, na tą strefę. Z metalu zacząłeś budować?
Nie, zacząłem na początku, no.
Okej.
O, mam maksymalną wysokość.
Super, dobrze, że nie spadłeś jak w poprzedniej próbie.
Mhm.
Bo... Oj, miałam kroki Wolverina, ale naszym celem nie jest Wolverine. Bo zazwyczaj, gdy do niego podchodzimy, to się kończy marnie, prawda?
Mhm. Za bardzo, za, za bardzo dobrze zrobili te rękawice.
W ogóle, widzowie, jestem tak wysoko, a miałam kroki Wolverina, aż dziwne.
Dobra, ale jestem na strefce, więc tutaj czekam na ciebie już. Dopiero jak zacznie iść strefa, to wtedy.
Dobra, nie ma problemu. Ej, nie buduj dalej, bo my tak przy krańcach będziemy czekać. Będziemy iść razem z burzą tylko, prawda?
Tak, bo wtedy nie widać tego naszego skybase'a.
Najlepiej na maksymalnej, widzowie, bo wtedy jesteśmy jakby bardziej niewidoczni.
Ale przydałoby się T T ogarnąć. Yy, przydałoby się ogarnąć... Yy, B, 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 B.
Dam ci moje macy.
W ogóle ej, ja mam dwieście maców, dwieście pięćdziesiąt maców.
Tylko?
Tak. To ty będziesz budowała.
Nie dam ci moich całych, jakbyś e, spadł, ale dam ci jakieś... E,
To jest moje całe, ja już nie mam w ogóle.
no to ty będziesz teraz budował. Na, znaczy nadal. Ja ci dam moje. E, nie wiem, możemy zacząć się budować już do tej strefy, ale według mnie...
A masz drewno czy nie?
Co?
Czy masz drewno?
E, mam, mam, mam drewno. Ale wolę e, drewna jeszcze ci nie dawać, w razie gdybyśmy spadli.
To na razie zatrzymaj, to na razie sobie zatrzymaj. To się podzielimy na dole, o ile przeżyjemy, jak nad wodą spadniemy. To się tam podzielimy, żebyśmy się mieli czym budować.
Nie wiem, można się dobudować tutaj nad wodę, powiem ci.
Ale to jest dużo, me- to jest sześćset metrów.
No dobrze, ale to jest już na strefie, tak blisko końca strefy.
No wiem, ale mamy iść z burzą.
No właśnie, więc będziemy czekać, jak burza zacznie. Czekaj.
Po ile bije?
Nie wiem. Nie... Zna znając świat po jeden, wiesz?
Tak.
A w ogóle widzowie, taka mała zagadka może być dla was, e, że jak ja nazywam e, ten taniec. Oczywiście nie planetarny klimat, jak tak naprawdę się nazywa, ale ja wymyśliłam własną nazwę. Mogę wam dać podpowiedź. E, teraz jej użyję i pierwsze słowo, takie, które usłyszycie, to tak będzie się, tak tą piosenkę e, nazwałam. Ajker, ty nie zgaduj, możesz w komentarzach jak już. No i usłyszeliście to słowo, teraz możecie, nie wiem, napisać je jakoś w komentarzach same, nawet nie wiem, czy istnieje takie słowo, więc może ciężko będzie napisać, ale to nic. Dobra, wiesz co, ja już bym się zaczęła budować.
Jeszcze chwilę.
Nie no, teraz już się zacznijmy.
Nie, ty nie wiesz, jak się robi skybase.
Wiem. Dobra, teraz.
Nie, musi dojść do mnie burzka. Trzy, dwa, jeden.
Teraz! Buduj! Super, przetestowałam, burza bije po jeden.
Ale ja już to zrobiłem.
Mhm. Tak się dobudujmy.
Dobra, mam osiemset matsów.
Ile?
osiemset.
To dam ci e, na strefie moje całe drewno. Mam na...
O kurde!
Co się stało?
Prawie, prawie, prawie spadłem.
Uuu, myślałam, że spadnę. Bo ty tak, e, wiesz, nie biegniesz, tylko na szybciej idziesz.
No nie, bo idę na shifcie, bo jesteśmy na shifcie tak jak burza idzie, żeby byśmy byli jak najbardziej w burzy nasz, nasz skybase.
Okej. Szybciej może teraz?
Czekaj. E, e, ty buduj. W razie czego mogę zacząć budować.
Ej, wiesz, idziemy po ten drop?
Gdzie on jest? Możemy.
Troszeczkę skręciłam naszym skybase'em. Mam nadzieję, widzowie, że nie zginiemy w burzy.
Ty, my nie dogonimy burzy.
Nie spadłam!
Zauważyłem.
Ja nie mogę. Ja spróbuję jeszcze tak przejść y, na leżaka do strefy. No niestety, widzowie. Spadłem, Iker się tam buduje. Ma bardzo mało maców. Ja też nie miałam już zbyt dużo, wiesz.
Ja pójdę nad wodę i zeskoczę. I dokończę rundkę normalnie.
Tak? Nie wiem, możesz spróbować mnie uleczyć, choć to się raczej ci nie uda.
Czy tam są chłopy? Nie, nie ma opcji, raczej nie ma opcji.
Tak, muszę się z tym zgodzić. Dawaj, Iker, dawaj, Iker. Uda ci się, uda. Jest dobrze.
Pyk! Już pierwszy frag.
Mhm. Pewnie i tak by y, cię za jakiś czas, gdybyś nie zeskoczył, skolapsowano.
Już ona ma dwa H P. Patrz.
To jest bot.
Me- Zmeduję się w sumie.
A, bardzo dobry pomysł.
Tu jest chłop.
Chyba bot. Zobacz, zobacz, dwóch botów na ciebie. Zmedkituj się i podjazd. Ui, teraz ten. To pewnie Steam, dlatego się nie bili. Nie wiem, weź sobie poty, jak masz miejsce, które z nich wyleciały. Emeczkę zamiast Famasa, o ile wolisz. <laughs>
Biorę dropik i idę na strefę.
Dobry pomysł. O, teraz no masz troszeczkę więcej maców. Medkit możesz sobie zestakować.
Tak. Co to naprawdę?
Burza.
Szybka, duża potka. Bo to burza.
I leci na strefę. W ogóle tutaj masz e, shockwave'y.
Tu, tu jest chłop.
Mistrzowskie skrawanie.
To robię... To ja robię magiczny trik.
Dobra, szybko, bo wiesz, co się dzieje.
Udało mi się!
Super! No niestety, widzowie, ja zginęłam, bo niestety nie uważałam i spadłam. No bo taki jest urok robienia Skybase'u.
Mhm. Trzeba uważać. Jezus, ile tu ludzi jest.
<laughs> Ale w takiej strefie dożyło aż tyle botów, bo tych wszystkich, których zabiłeś, to według mnie były boty.
No pewnie.
I to też jest bot.
To też jest bot, w kółko taką łybę spotykam, wiesz?
Ja wiem, ja też. Jak? Ile ona ma H P?
E, o, lepsza pompeczka.
Właśnie dlatego ją biorę. Małe to, małe. Mogę sobie zestagować.
Wow, ile masz metalu teraz? To też jest bot, też takiego w kółko spotykam.
I ile...
Wiesz?
Jezus, ta pompa jest zbyt mocna!
O, teraz tą pompą grasz?
Nie no, ale...
Ale nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest rundka na boty.
Tak. Ty, ale wydaje mi się, że ta pompa jest jakaś mocniejsza teraz.
Ratuje ci życie. Tak w ten... Ej, to jest bot, e, ta, ta, ta dziesiątka. O, to też jest bot, też taką w kółko spotykam, wiesz?
Mhm.
Dlaczego same boty, prawda?
No będzie winek.
Super! Skybase i do tego winek.
O, spaza miała.
Uuu! Teraz będzie mocniejsze y, hity robione. Nie wiem, możesz się zmedkitować.
Tak.
<laughs>
Ale to za chwilę. Ej, jabłka zjem.
Uuu. Ale tutaj, o, są jabłka. Nie musisz zbierać matsów.
Wiem, mam ich ogrom.
I Iker, uleczony. W ogóle zostały jeszcze trzy osoby, nie licząc ciebie.
A, dobra. Aha.
I nie zdziwię się, jak to też będą boty.
Ale o ile to nie są pro, pro, prosy jakieś, o ile to nie będą jacyś prosi, to będzie winek. Kurde, ktoś do mnie już nawala. Tam jest. Minus dwa jeden ma. Minus dwa dwa.
Ej, on chyba nie wie, do kogo strzelać, bo pewnie tam ma kogoś innego jest.
Jezus, ile on miał tego siorba?
<laughs> Jeszcze zleczy cię za to. To jest chyba jakiś nieogar.
Jezus, ale czy on ma dwa H P, ja mogę go w sumie zdjąć z kilofa, bo nie chce mi się ammo marnować.
Nie no, ja, ja bym z pompy teraz go porobiła.
Fredensa mi ktoś zabrał.
<laughs>
Gdzie jest tam ten idiota? Czekaj, z pleców, z pleców!
O ja!
Oni ma, on ma Iron, oni mają Ironmana, to jest ostatnia dwójka, ale mają Ironmana.
I mają, ej, ja słyszałam jeszcze dźwięk Venoma.
Jak to wygrasz, to e, teraz będę mówiła na ciebie, jesteś dobry. <laughs> W tą grę komputerową. Jak ich porobisz, to jesteś kozakiem.
Ma Venoma. A już jestem.
To będziesz jeszcze większym. Jak ich porobisz. Radzę ci wykończyć tego Jonesiego.
A no tak, ona będzie go leczyła. To ja siebie sam uleczę, skoro ona się będzie go leczyła.
Dobra, uleczysz się i prędko zabijasz tego Jonesiego, co?
Nie, bo ona już zaczęła go leczyć.
No wiem, ale... No trudno.
Tam gdzieś była duża potka. O kurde.
Uuu! Uuu, wykończ się, Hulk! Wykończ! Wykończ!
Mhm.
A, jak zmisowany strzał. Uwa! Alkery, jesteś kozakiem.
Patrz, co tańczę.
Teraz dopiero to odkryłam. Porobiłeś te, te dwie osoby. Ja bym pewnie zginęła. <laughs>
Aha.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, Ajker jest totalnym e, koksem, bo...
Ty byś przy tamtym zrzucie zginęła.
I przypnę oczywiście przy okazji wam serduszko, ale nie spodziewałam się, że Ajker ich tak porobi.
Ja, ja wiedziałem, że tego bambola porobię, ale nie wiedziałem, że porobię tą She-Hulk.
Tak, bo Bambola to ja wiedziałam, że porobisz, ale tego, tą She-Hulk, bo ona dobrze budowała, prawda?
Tak.
Dobrze, widzowie, jeszcze tak wam przypomnę, że na dwadzieścia subów wlatuje piosenka i teraz się z wami żegnam. Pa, pa!
Pa, pa!